mamy z kurwa jest wysoko nie no jest kurwa wysoko na bolidzie może z bliska zobaczycie jego stan techniczny zajebisty kurwa sprzedaż kurwa dzwoncie pod 0700 pytajcie, pytajcie o bolida kurwa szybkie że ma plułaż. no proszę państwa same siła no kurwa stan idealny Dobra, lakierek nowy, kurwa, i pan Paweł, no kurwa, jedziemy może. Dawaj, Maniek. Kurwa. Dawaj, Maniek, kto już się kameruje! Ej, kurwa, ta kierownica się przyjęła. Ej, wiąże się. Chuj z kierowniczą, dawaj. Nie, kurwa, ciało, O kurwa, rzeczywiście! Kurwa! a to wszystko boli. Oa! Oa, kurwa. Oła. co ty żeś odwiewał